Jest to fragment audiobooka Wyjście z Ego Bogusław Duda. Bogusław Duda. Wstęp. Jeśli dotarłeś tutaj, to znaczy, że coś w tobie już ma dość. Nie świata, nie ludzi, nie nawet własnych błędów. Ma dość jednej konkretnej rzeczy. Ma dość bycia w środku historii, która nigdy się nie kończy. Masz dość narracji. Masz dość tego głosu w głowie, który wszystko komentuje. Masz dość napięcia, które rośnie z niczego. Masz dość życia, które wygląda jak ciągłe poprawianie siebie. To jest dobry znak. Nie dlatego, że jesteś gotowy na nową drogę. Dlatego, że zaczynasz widzieć, że drogi też są częścią gry. Ta książka nie powstała po to, żeby dać ci kolejną tożsamość. Nie dostaniesz tu etykiety. Nie dostaniesz tu roli. Nie dostaniesz tu systemu, w którym masz być lepszy, spokojniejszy, bardziej oświecony, bardziej świadomy, bardziej rozwinięty. To wszystko jest to samo, tylko ładniej nazwane. Ta książka powstała po to, żeby wyjąć cię z pętli. Z pętli myśli, z pętli emocji, z pętli automatycznych reakcji, z pętli utożsamienia z ciałem, z pętli ego, które udaje ciebie. Nie będę cię przekonywał, nie muszę, bo jeśli tu jesteś, to coś w tobie już to wie. To nie jest wiara, to jest rozpoznanie. W tej rzeczywistości jest coś nienaturalnego. Nie w sensie teorii, w sensie codzienności. Spójrz na to trzeźwo. Ile energii człowiek zużywa na udawanie, na dopasowanie, na maski, na tłumaczenie się, na kontrolę, na wygrywanie, na bycie kimś, kto zasługuje, na ciągłe podtrzymywanie obrazu. To nie jest życie. To jest utrzymywanie programu. To jest ciągłe renderowanie roli. I gdyby to było tylko twoje, moglibyśmy powiedzieć, że to kwestia charakteru. Ale to jest zbiorowe. To jest powszechne. To jest wszędzie. Jakby cały świat był zaprojektowany tak, żeby człowiek nie miał chwili ciszy, nie miał chwili przerwy, nie miał chwili, w której nie musi niczego udowadniać. W twojej kosmologii to nie jest przypadek. To jest mechanika Matrixa. System żywi się reakcją. System żywi się emocją podpiętą pod historię. System żywi się przewidywalnością, a przewidywalność rodzi się z ego. Ego jest idealnym narzędziem sterowania. Nie dlatego, że jest złe, dlatego, że jest mechaniczne. Ego reaguje, porównuje, broni, atakuje, szuka winy, szuka nagrody, szuka uzasadnienia. A człowiek, który żyje z ego, jest jak profil, łatwy do odczytania, łatwy do poprowadzenia. Wystarczy nacisnąć przycisk. Wstyd, lęk, akceptacja, odrzucenie, poczucie winy, pochwała. I człowiek idzie jak po sznurku. Ta książka jest o tym, jak przestać iść po sznurku.
Ale uwaga! Nie będzie tu instrukcji, nie będzie tu praktyk, nie będzie tu ćwiczeń. Nie dlatego, że są złe. Dlatego, że techniki często stają się nową pętlą. Ego kocha techniki. Ego kocha proces. Ego kocha progres. Ego kocha checklisty. Ego kocha poczucie, że idzie do przodu. A ja nie chcę cię prowadzić w kolejną drogę, gdzie będziesz oceniał, czy robisz to dobrze. Nie chcę dać ci narzędzia, które zamienisz w nową religię. Nie chcę, żebyś zrobił z tej książki nową tożsamość. Ja chcę czegoś prostszego. Chcę, żebyś zobaczył. Bo widzenie rozbraja mechanizm bez walki. Widzenie nie wymaga wiary, nie wymaga czasu, nie wymaga wysiłku. Wymaga tylko jednego. Zgody na to, że możesz przestać udawać. I teraz powiem ci wprost, co będzie się działo w tej książce. Będziemy rozbierać ego na części. Nie po to, żeby je zniszczyć, po to, żeby zobaczyć, że ono nie jest tobą. Będziemy patrzeć na fałszywą tożsamość, ale nie po to, żeby ją potępić. Po to, żeby zobaczyć, jak powstała i dlaczego trzyma cię tak mocno. Będziemy dotykać mechanizmów myśli, ale nie po to, żebyś przestał myśleć. Po to, żebyś przestał wierzyć, że myśl jest prawdą o tobie. Będziemy dotykać ciała, ale nie po to, żebyś od niego uciekł. Po to, żebyś przestał je nazywać sobą. Będziemy dotykać emocji, ale nie po to, żebyś je tłumił. Po to, żebyś przestał się w nich topić. A na końcu dotrzemy do esencji, nie jako idei, jako miejsca, które było w tobie zawsze, tylko zostało zagłuszone. To jest książka o cofnięciu zgody. Cofnięciu zgody na bycie programem. Cofnięciu zgody na bycie historią. Cofnięciu zgody na bycie przewidywalnym. To może brzmieć jak rewolucja, ale prawdziwa rewolucja jest cicha. Prawdziwa rewolucja nie potrzebuje tłumu. Prawdziwa rewolucja dzieje się w sekundzie, w której przestajesz reagować według skryptu. To jest moment, w którym system traci dźwignię. Nie musisz niczego udowadniać, nie musisz nikogo przekonywać. Nie musisz nazywać tego przebudzeniem. Nie musisz tego nawet rozumieć. Wystarczy, że zaczniesz widzieć. Jeśli czytasz to i czujesz opór, to dobrze. Opór to znak, że mechanizm się ruszył. Jeśli czujesz ulgę, to jeszcze lepiej. Ulgę czuje esencja, gdy ktoś wreszcie przestaje ją zagłuszać. Jeśli czujesz jednocześnie opór i ulgę, to znaczy, że jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym powinieneś być. Nie będę cię prowadził za rękę, nie będę cię uspokajał, nie będę ci mówił, że wszystko będzie dobrze, bo to jest język, który tworzy zależność, a ja nie chcę, żebyś był zależny, nawet ode mnie. Chcę, żebyś odzyskał siebie. Nie jako ego, jako esencję. Zacznijmy.
Rozdział pierwszy. Ego jako mechanizm, nie wróg. Zanim cokolwiek zaczniesz zmieniać, musisz coś zobaczyć, nie zrozumieć, nie przeanalizować, zobaczyć. Ego nie jest twoim wrogiem. To zdanie bywa trudne do przyjęcia, bo przez lata słyszałeś coś zupełnie innego. Że ego trzeba zabić, przekroczyć, rozpuścić, zintegrować. Każda z tych narracji jest pułapką, bo każda zakłada, że ego jest kimś. A ego nie jest kimś. Ego jest mechanizmem, tak jak oddech, tak jak reakcja źrenic na światło, tak jak napięcie mięśni, gdy coś zbliża się zbyt szybko. Nie jest osobą, nie jest istotą, nie jest centrum, jest funkcją. Powstało po to, by umożliwić orientację w świecie form, nadać granice, nadać ciągłość, nadać narrację. Bez ego nie byłoby imienia, bez imienia nie byłoby adresu, bez adresu nie byłoby możliwości poruszania się w tej rzeczywistości. Problem nigdy nie polegał na istnieniu ego. Problem pojawił się w momencie, gdy uwierzyłeś, że nim jesteś. To subtelna, ale fundamentalna różnica. Ego działa jak oprogramowanie. Zbiera dane, porównuje, przewiduje, tworzy wzorce. Każde doświadczenie jest przez nie filtrowane. Nie po to, by cię skrzywdzić, po to, by świat stał się spójny. Świat bez narracji byłby chaosem bodźców. Ego porządkuje chaos, ale płaci za to cenę. Ceną jest iluzja centrum. Pojawia się poczucie, że gdzieś w środku istnieje ktoś, kto to wszystko kontroluje. Ktoś, kto myśli. Ktoś, kto decyduje. Ktoś, kto jest autorem. To nie jest fakt. To jest efekt działania mechanizmu. Zatrzymaj się na chwilę. Zauważ, że myśl pojawia się sama. Nie poprzedza jej decyzja. Nie poprzedza jej zgoda. Pojawia się. Dopiero potem pojawia się komentarz. To ja pomyślałem. Ten komentarz jest ego, nie myśl. Komentarz. Ego zawsze przychodzi po fakcie, ale mówi tak, jakby było pierwsze. To bardzo ważne, żebyś to zobaczył. Ego nie tworzy życia. Ego opisuje życie i bierze autorstwo za opis. To tak, jakby narrator filmu uwierzył, że jest reżyserem. Od tego momentu zaczyna się napięcie, bo narrator chce kontrolować sceny, a nie ma takiej mocy. Z tego rodzi się frustracja, lęk, poczucie winy, poczucie braku. Ego nie znosi nieprzewidywalności, dlatego tak bardzo kocha definicję. Kim jestem? Jaki jestem? Jaki byłem? Jaki będę?
Każda definicja to próba zamknięcia płynności. Ale życie jest ruchem. Nie da się go zamrozić bez kosztu. Kiedy ego próbuje utrzymać stałą tożsamość, zaczyna się walka. Z rzeczywistością, z innymi, z sobą. I wtedy pojawia się kolejna iluzja, że ego jest złe. Nie. Ego jest przeciążone. Dostało zadanie, którego nie może wykonać. Zarządzanie istnieniem. To nie jest jego funkcja. Jego funkcją jest orientacja. Nic więcej. Gdy próbujesz wyeliminować ego, wzmacniasz je. Bo kto chce je wyeliminować? Zawsze ego. Każda walka z ego to ego walczące ze sobą. Pętla. Jedyny realny ruch to rozpoznanie, nie zmiana, nie naprawa, nie transformacja, rozpoznanie. Kiedy widzisz ego jako mechanizm, przestaje być osobą. Kiedy przestaje być osobą, przestaje rządzić, nie znika, ale traci władzę. To jest początek wolności, nie wolności od ego, wolności od utożsamienia. I dopiero z tego miejsca możliwe jest zobaczenie fałszywej tożsamości. Rozdział drugi. Fałszywa tożsamość. Fałszywa tożsamość nie polega na tym, że jesteś kimś nieprawdziwym. To bardzo ważne, żeby to zrozumieć na samym początku. Nie chodzi o to, że twoje życie jest kłamstwem. Nie chodzi o to, że twoje doświadczenia są iluzją. Nie chodzi o to, że twoje emocje są błędem. Fałszywa tożsamość polega na czymś znacznie subtelniejszym. Polega na tym, że uwierzyłeś w opowieść o sobie. Opowieść, która powstawała powoli, warstwa po warstwie, zdanie po zdaniu. Nikt nie usiadł kiedyś naprzeciwko ciebie i nie powiedział: teraz stworzę ci fałszywą tożsamość. To działo się naturalnie. Każde pytanie o to, kim jesteś, każda ocena, każde porównanie, każda etykieta. Jesteś taki, nie jesteś taki, zawsze byłeś taki, nigdy się nie zmienisz. To wszystko osadzało się w umyśle jak osad. Z czasem przestałeś widzieć proces. Zobaczyłeś tylko wynik. To ja. I w tym jednym zdaniu zamknęła się cała iluzja. Fałszywa tożsamość jest konstrukcją opartą na pamięci, nie na teraźniejszości, na przeszłych reakcjach, na dawnych decyzjach, na cudzych opiniach, na powtarzanych historiach. Zauważ coś bardzo istotnego. Kiedy mówisz jestem taki, zawsze odwołujesz się do przeszłości, do tego, co było, do tego, co się wydarzyło, do tego, co zostało zapamiętane. Nigdy do tego, co jest. Bo to, co jest, jest zbyt żywe, zbyt zmienne, zbyt nieuchwytne, żeby dało się to zamknąć w definicji. Fałszywa tożsamość to próba zatrzymania ruchu. To próba powiedzenia: oto ja, skończony, określony, znany. Ale ty nie jesteś skończony. Nie jesteś zamkniętą formą. Jesteś procesem. I właśnie dlatego tożsamość daje złudne poczucie bezpieczeństwa.
Jeśli wiem, kim jestem, świat wydaje się bardziej przewidywalny. Jeśli wiem, jaki jestem, łatwiej mi podejmować decyzje. Jeśli wiem, czego się po sobie spodziewać, mogę planować. Ale cena tej przewidywalności jest ogromna. Zaczynasz żyć w obrazie siebie, nie w doświadczeniu. Każda nowa sytuacja jest filtrowana przez pytanie, czy to pasuje do mnie. Każda emocja jest oceniana, czy taka osoba jak ja może tak czuć. Każda myśl jest natychmiast przypisywana do narracji o mnie. W ten sposób przestajesz spotykać życie bezpośrednio. Spotykasz je przez filtr. Fałszywa tożsamość działa jak maska, która z czasem przyrasta do twarzy. Na początku wiesz, że ją nosisz, później zapominasz, aż w końcu bierzesz ją za siebie. I wtedy pojawia się napięcie, bo życie nie chce się dopasować do maski. Życie jest płynne, nieprzewidywalne, sprzeczne, a tożsamość chce spójności. Z tego konfliktu rodzi się cierpienie. Nie dlatego, że życie jest trudne, dlatego, że próbujesz je przeżyć jako ktoś określony. Zauważ, jak często bronisz obrazu siebie, tłumaczysz się, uzasadniasz, wyjaśniasz. Nie dlatego, że to konieczne, dlatego, że tożsamość czuje zagrożenie. Każda krytyka, każda odmowa, każde niezrozumienie są odbierane nie jako doświadczenie, ale jako atak na to, kim jesteś. A przecież nikt nie atakuje ciebie. Atakowana jest narracja. Fałszywa tożsamość nie jest jednym obrazem. Jest zbiorem ról. Inny jesteś w pracy, inny w relacji, inny w samotności. Ale umysł próbuje połączyć to w jedną historię, żeby było logicznie, żeby było ciągle. To kolejna iluzja. Nie ma jednego spójnego ja. Są reakcje, są emocje, są myśli, są role. A między nimi jest przestrzeń, której zwykle nie zauważasz. To właśnie w tej przestrzeni nie ma tożsamości. Jest obecność. Fałszywa tożsamość nie znika przez walkę, nie znika przez analizę, nie znika przez afirmację. Znika w momencie, gdy przestajesz jej bronić. Gdy zauważasz, że nie musisz wiedzieć, kim jesteś, że nie musisz się definiować, że możesz istnieć bez etykiety. To nie oznacza chaosu. To oznacza wolność. Bo kiedy nie trzymasz się obrazu siebie, życie przestaje być zagrożeniem. Może być takie, jakie jest, a ty nie musisz się przed nim chronić narracją. I z tego miejsca zaczyna się coś bardzo cichego. Nie nowa tożsamość, ale brak potrzeby posiadania jakiejkolwiek. Rozdział trzeci.
Mechanizmy ego. Ego nie myśli. To zdanie może cię zaskoczyć, bo przez całe życie miałeś wrażenie, że ego właśnie na tym polega. Na myśleniu, na analizowaniu, na podejmowaniu decyzji. Ale ego nie myśli. Ego reaguje. Myślenie wydarza się samo. Reakcja pojawia się później. Ego jest zbiorem automatycznych odpowiedzi na to, co już się pojawiło. Nie jest źródłem, jest echem. Każdy mechanizm ego działa według tego samego schematu. Bodziec, reakcja, uzasadnienie. Coś się wydarza, pojawia się napięcie. Umysł natychmiast tworzy historię, która ma to napięcie wyjaśnić. To wyjaśnienie jest ego. Ego nie znosi pustki. Nie znosi momentu, w którym coś po prostu jest, bez interpretacji. Dlatego jego pierwszym ruchem jest nadanie znaczenia. Dlaczego to się stało? Kto zawinił? Co to mówi o mnie? To nie są neutralne pytania. To są mechanizmy obronne. Najważniejszym mechanizmem ego jest utożsamienie. Bez niego ego nie istnieje. Utożsamienie polega na tym, że to, co się pojawia, zostaje natychmiast przypisane do centrum. Myśl pojawia się. Ego mówi, to moja myśl. Emocja pojawia się. Ego mówi, to ja czuję. Impuls pojawia się. Ego mówi, to ja chcę. Zauważ, że ego zawsze mówi w pierwszej osobie. To nie jest przypadek. Pierwsza osoba to narzędzie zawłaszczenia doświadczenia. Dzięki niej powstaje iluzja właściciela. Ale właściciel pojawia się po fakcie. Najpierw jest doświadczenie, dopiero potem etykieta ja. Ego działa jak podpis stawiany pod cudzym dziełem. Podpis nie tworzy obrazu. Podpis rości sobie prawo do autorstwa. Kolejnym mechanizmem ego jest porównywanie. Ego porównuje nieustannie z innymi, z przeszłością, z wyobrażeniem przyszłości. Porównywanie tworzy hierarchię. Lepszy, gorszy, wystarczający, niewystarczający. Bez porównania ego traci orientację, bo porównanie daje punkt odniesienia. Ale punkt odniesienia nigdy nie jest teraźniejszością. Zawsze jest obrazem. Porównywanie oddziela cię od tego, co jest. Zamiast doświadczać, oceniasz. Zamiast czuć, mierzysz. Kolejny mechanizm to obrona. Ego nieustannie się broni. Nie dlatego, że jest atakowane, dlatego, że jego istnienie jest kruche. Każda sytuacja, która nie pasuje do narracji, jest zagrożeniem. Dlatego ego reaguje napięciem, uzasadnieniem, wyjaśnieniem, czasem atakiem, czasem wycofaniem. Forma nie ma znaczenia. Mechanizm jest ten sam. Utrzymać obraz siebie. Ego nie chce prawdy. Ego chce spójności.
Prawda bywa sprzeczna. Spójność daje iluzję kontroli. Dlatego ego tak bardzo kocha historię, opowieści o przeszłości, opowieści o tym, kim jesteś, opowieści o tym, dokąd zmierzasz. Historia daje ciągłość, ale ta ciągłość jest fikcyjna. To jak połączenie pojedynczych klatek filmu w jedną narrację. Klatki istnieją. Narracja jest konstrukcją. Jeszcze jednym mechanizmem ego jest projekcja. To, czego nie chcesz zobaczyć w sobie, widzisz w innych. To, czego się boisz, przypisujesz światu. To, czego nie akceptujesz, uznajesz za zagrożenie. Ego zawsze szuka na zewnątrz, bo spojrzenie do środka oznaczałoby zobaczenie mechanizmu. A mechanizm nie chce być widziany. Nie dlatego, że jest zły. Dlatego, że widzenie go odbiera mu władzę. Najbardziej podstępnym mechanizmem ego jest poczucie sprawczości. Iluzja, że to ty decydujesz o myślach. Zauważ uważnie. Czy wiesz, jaka myśl pojawi się za chwilę? Nie. A jednak, gdy się pojawi, ego natychmiast mówi: to ja ją pomyślałem. To jest moment zawłaszczenia. Ego nie inicjuje, ego przejmuje. I na tej podstawie buduje poczucie kontroli. Z tego rodzi się odpowiedzialność w jej neurotycznej formie. Wina, żal, poczucie błędu. Jakbyś był autorem mechanizmu, którego nie kontrolujesz. To absurd. Ale dopóki wierzysz w ego, absurd wydaje się normalny. Nie chodzi o to, żeby przestać działać. Nie chodzi o to, żeby stać się biernym. Chodzi o to, żeby zobaczyć, że działanie wydarza się samo, a ego tylko przypisuje sobie autorstwo. Kiedy to widzisz, coś się rozluźnia. Nie znika ego, znika przymus utożsamienia. Mechanizmy dalej działają, ale nie są już tobą. Są jak dźwięki w tle. Nie musisz ich wyłączać. Wystarczy, że przestaniesz ich słuchać jak głosu prawdy. I z tego miejsca możliwe staje się kwestionowanie narracji, nie jako bunt, jako naturalna konsekwencja widzenia. Rozdział czwarty. Kwestionowanie narracji. Narracja nie jest wrogiem. To zdanie jest kluczowe, bo jeśli od razu ustawisz narrację jako coś złego, natychmiast uruchomisz kolejny mechanizm ego. Walka, naprawa, wyrzucanie. A to znowu będzie narracja, tylko bardziej sprytna. Narracja sama w sobie jest narzędziem. Problem zaczyna się w momencie, gdy narracja udaje prawdę, gdy jest traktowana jak coś absolutnego, gdy jej głos staje się głosem centrum, gdy zdanie w umyśle ma większą moc niż to, co właśnie czujesz. Narracja to opowieść. Opowieść jest formą porządkowania świata. Nadaje sens, nadaje ciągłość, nadaje przyczynę. Ale sens, ciągłość i przyczyna nie są faktami. Są interpretacją.
I właśnie dlatego kwestionowanie narracji nie polega na tym, żeby ją niszczyć. Polega na tym, żeby zobaczyć jej naturę. Zobaczyć, że jest tylko jedną z wielu możliwych wersji, że nie jest rzeczywistością, jest mapą. A mapy bywają użyteczne, ale mapy nie są terenem. Jeśli przez całe życie wpatrujesz się w mapę, możesz przejść obok własnego życia, nawet nie zauważając, że ono się dzieje. Narracja działa w specyficzny sposób. Najpierw pojawia się doświadczenie, chwila, zdarzenie, bodziec, kontakt. A dopiero potem narracja wchodzi i mówi, co to znaczy. To kluczowe. Narracja przychodzi po fakcie, ale zachowuje się tak, jakby była pierwsza. To jest dokładnie ta sama sztuczka, co w ego. W praktyce wygląda to tak. Ktoś nie odpisuje. Pojawia się napięcie. Pojawia się mikrolęk. A narracja mówi: widzisz, zawsze tak jest. Nikt się tobą nie interesuje. Nie zdążyłeś nawet sprawdzić, co naprawdę czujesz, a już masz historię. Ktoś spojrzy inaczej. Pojawia się w ciele skurcz. Narracja mówi: ocenili cię, jesteś gorszy. Ktoś powie jedno zdanie. Pojawia się ukłucie. Narracja mówi: to atak, to brak szacunku. Musisz się bronić. Zauważ, że narracja zawsze tworzy ciąg. Łączy pojedynczy moment z całą przeszłością. Z jednego bodźca robi historię życia. To jest jej główny trik. Ona nie żyje w chwili. Ona żyje w ciągłości. A ciągłość to materiał, z którego jest zbudowana fałszywa tożsamość. Narracja jest cementem. Jeśli zrozumiesz ten mechanizm, przestajesz być wciągany automatycznie, bo zaczynasz widzieć różnicę między zdarzeniem a jego interpretacją, między tym, co się stało, a tym, co o tym myślisz, między reakcją ciała a opowieścią o tej reakcji. To jest moment odzyskania przestrzeni. I właśnie o tę przestrzeń tu chodzi. Nie o to, żeby mieć lepsze historie. Nie o to, żeby mówić sobie pozytywne wersje. To też jest pułapka. Pozytywna narracja to nadal narracja, to nadal mapa, tylko bardziej komfortowa. A twoim celem nie jest komfort, twoim celem jest wolność. Wolność nie polega na tym, że opowieść jest miła. Wolność polega na tym, że nie musisz jej wierzyć. Narracja tworzy centrum poprzez język. Język działa jak program. Każde zdanie w pierwszej osobie wzmacnia iluzję właściciela. Ja myślę. Ja czuję. Ja muszę. Ja nie mogę. Ja jestem. To są proste formy, które brzmią niewinnie, ale one stale odtwarzają jedną strukturę. Strukturę kogoś, kto jest w środku i kontroluje. To jest bardzo stary kod. On jest tak powszechny, że wydaje się naturalny. Ale naturalne nie znaczy prawdziwe. Naturalne znaczy wyuczone i powtarzane przez świat.
Narracja jest też mechanizmem obronnym przed niepewnością. Jeśli coś jest niejasne, narracja natychmiast chce to domknąć. Daje odpowiedź, nawet jeśli jej nie ma. Daje interpretację, nawet jeśli jest fałszywa. Bo narracja woli fałsz niż ciszę. Cisza jest dla ego niebezpieczna. Bo w ciszy nie ma punktu oparcia, nie ma historii, nie ma roli, nie ma uzasadnienia. W ciszy pojawia się nagie doświadczenie, a nagie doświadczenie nie ma właściciela. Dlatego narracja tak szybko wchodzi, żeby natychmiast stworzyć właściciela, żeby natychmiast stworzyć sens, żeby natychmiast stworzyć ciąg. Kwestionowanie narracji oznacza więc coś bardzo prostego. Nie polega na dyskusji, nie polega na analizie, nie polega na walce z myślą. Polega na zauważeniu, że to jest narracja, to wszystko. To nie jest mało, to jest ogromne. Bo gdy tylko to widzisz, przestajesz być całkowicie w środku. Pojawia się świadek, a świadek jest początkiem esencji w tej przestrzeni. To nie jest spektakularne, to jest ciche, to jest subtelne. To wygląda jak moment, w którym myśl pojawia się, a ty jej nie łapiesz. Ona przechodzi, nie buduje się wokół niej historia, nie pojawia się drugi komentarz, nie pojawia się identyfikacja. To jest mały moment, ale on ma ogromną moc, bo w tym momencie narracja nie dostała paliwa. Nie została karmiona uwagą. Uwaga jest paliwem. Narracja żyje z uwagi. Gdy nie karmisz jej uwagą, słabnie sama. Nie musisz jej niszczyć. Ona sama traci rozpęd. To jest jak tankowiec, który ma wyłączone silniki. Jeszcze płynie, bo ma impet. Ale bez paliwa w końcu zwalnia. I w tej wolniejszej przestrzeni zaczynasz widzieć kolejną rzecz. Że większość narracji wcale nie jest twoja. Została wgrana. Od rodziny, od szkoły, od społeczeństwa, od mediów, od zbiorowych programów. To są gotowe zdania, które mówią ci, jak masz interpretować życie, co jest sukcesem, co jest porażką, co jest normalne, co jest dziwne, co jest warte, co jest bezwartościowe. Narracja to nie prywatny głos, to głos zbiorowy, który udaje intymność. On brzmi jak ty, ale nim nie jest. To bardzo ważny moment rozpoznania, bo gdy odkrywasz, że narracja jest zewnętrznym kodem, przestajesz ją traktować jak prawdę o sobie. Zaczynasz traktować ją jak program.
A program można zauważyć, nie trzeba go atakować. Wystarczy nie dawać mu zgody. I tu dochodzimy do sedna. Narracja trwa, bo masz na nią zgodę. Nieświadomą, automatyczną. Zgoda jest ukryta w tym, że wierzysz, że myśl mówi prawdę. Zgoda jest ukryta w tym, że traktujesz emocje jak definicję. Zgoda jest ukryta w tym, że traktujesz historię jak fakt. Kwestionowanie narracji to cofnięcie tej zgody. Nie jako akt walki, jako akt rozpoznania. I wtedy zaczyna się prawdziwa zmiana. Nie zmiana w narracji, zmiana w relacji do narracji. Narracja może dalej być obecna, ale przestaje być królem. Staje się tylko jedną z warstw. Nie centrum, nie tożsamość, nie prawda. To jest moment, w którym możesz zacząć oddychać inaczej. Nie dlatego, że coś ćwiczysz, dlatego, że przestałeś być uwięziony w historii. A gdy przestajesz być uwięziony w historii, teraźniejszość przestaje być narzędziem do naprawiania przeszłości lub zdobywania przyszłości. Staje się po prostu